Siemano, dzisiaj będę mówił o Ethereum. Czemu będę mówił o Ethereum, tak? Pierwsze, co powiem, że ja mieszkam za granicą ponad 25 lat i po prostu może też nie mówię po polsku bardzo dobrze, będę pieprzył głupoty, tak? To sorry, przepraszam, tak o, plątał, tak? <laughs> Nieważne, mówię teraz o Ethereum, tak? Mieszkam teraz właśnie w Azji i tą inwestycją żyję i z tego się właśnie utrzymuję, tak? To jestem właśnie kwalifikowany, żeby się na ten temat wypowiedzieć, tak o to powiem. To nie jest oczywiście żadna porada finansowa, bo nie jestem, wiesz, leszczem jestem jeszcze, dla innych możliwe, wiesz. I tak właśnie chcę się tylko powiedzieć moją właśnie opinią. Po pierwsze, co wam powiem, że nie inwestuję w żadne tam głupoty, w żadne tam pierdoły, tylko inwestuję w takie poważne kryptowaluty, Bitcoin albo Ethereum. Nie nienawidzę shitcoinów, mam tam za parę złotych tych shitcoinów, może nie ten, ale nie bawię się, nie, dla mnie najważniejsze jest Ethereum, tak? Ale czemu wybrałem Ethereum, a nie Bitcoin? Ponieważ moja taka jest ideologia, albo taka teoria jest, że po prostu Bitcoin już wystrzeliło w górę, tak? A Ethereum jeszcze nie. A w tym właśnie roku za overperform Bitcoin, Ethereum Bitcoin, tak? To czyli miała performację lepszą niż Bitcoin, że podskoczyła w górę więcej, tak? Ethereum. A Bitcoin stał troszkę w dół. I ten, ale też teraz sobie pomyślcie o dolarze i o euro, nie? Nie ma tak, że dolar kosztuje jedną złotówkę, na przykład, czy tam, nie wiem, czy 5 złotych, a euro kosztuje 6 na przykład teraz, nie? A na przykład nie ma tak, że jak Bitcoin, patrz, kosztuje 65 tysięcy dolarów i na przykład Ethereum kosztuje 3,5. To różnica jest ponad 10 razy więcej różnicy. Jest taki większy, wielki właśnie gap, taki wielki, wielki stopień pomiędzy tymi dwoma właśnie kryptowalutami jest. I moja teoria jest taka, że kiedyś w przyszłości, jak to się zrobi centralized, decentralized, tak że będzie poza właśnie rządem, że nie będzie rząd tego kontrolował, to właśnie możliwe jest tak, że Ethereum podskoczy troszeczkę wyżej pod cenę Bitcoina, żeby się tym wyregulować, bo nie może być tylko jedna waluta, bo wszędzie tylko dolar albo euro, tak? No musi też być taka waluta też podtrzymująca tą drugą walutę, tak? To też moja teoria jest, że to właśnie Ethereum jest taką właśnie walutą. I dlatego w tej Ethereum inwestuję, tak? I wam powiem teraz tak, to mamy ta 4 godziny graf, tak? Bo to pokazuje nam najlepiej. Tutaj najwyżej teraz było ponad około 20 w święta, tak? W święta 24 na Wigilię było, Ethereum stało ponad 400, 400, tak? 400 dolarów, sorry, nie tysięcy. I tu tralala i ludzie tak o, posprzedawali na święta, bo wiadomo, przecież tam też posprzedawali, bo na prezenty. W święta też posprzedawali, a później po nowym roku musieli płacić tax, tak? To